No witam, witam. W dzisiejszym odcinku sporo pogaństwa, a także wielkie narzekanie na In This Moment. Jedziemy! Ale zaczynamy od szwedzkiego DomJord, przyjemnego, dark ambientowego projektu pana Daniela, którego możecie kojarzyć jako piosenkarza Marduk, ewentualnie człowieka orkiestrę z Funeral Mist. Również ze Szwecji wywodzi się hort Orbit Culture, którego jakoś nigdy specjalnie nie słuchałem, ale nowy singiel zajebiście fajny. Mocny duch starszej Gojiry, BDB melodie. No. Zobaczymy, jak reszta płyty, bo po ostatnich rozczarowaniach postanowiłem się już przesadnie nie nastawiać. Nie, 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 nie sieję rzeżuchy. Po prostu jakiś paproch. To o jakich rozczarowaniach mowa? Naturalnie o ostatniej płycie In This Moment, czyli kapeli, którą, jak już pewnie kojarzycie, darzę prawdziwym uwielbieniem za wcześniejsze dokonania. Takie Blood czy Black Widow to dla mnie płyty kompletne. No i niestety to w świetle tych płyt spoglądam na album najnowszy, Mother, i załamuję ręce. Na wcześniejszy Ritual kręciłem nosem, ale teraz to już wydaje mi się kapitalny. Zły jestem na siebie, bo dałem się nabrać na pierwszy singiel, The In Between. Już się cieszyłem, o super, super, wraca konkret, wraca brud, no wprawdzie taki wypielęgnowany brud, ale jednak brud, wracają screamy, ale będzie, ale będzie. No. Kolejne dwa single jakoś nie dały mi specjalnie do myślenia. No i o dupę rozbić ta płyta. Parę fajnych momentów niczego nie ratuje. Nudna, mdła, radiowo przyjazna, nikomu do szczęścia niepotrzebna. I właśnie z takim nikomu do szczęścia niepotrzebnym utworem na kilka chwil was zostawię. Zmieniamy klimat, bo miało być pogaństwo. Coś zresztą ostatnio obrodziło dobrą wikińską nutką. Najnowszy album duńskiego Danheim raczej usatysfakcjonuje wielbicieli takich dźwięków, więc sprawdzajcie koniecznie. Tu macie próbkę utworu z prawdziwie pogańską techniawką.
A na koniec pogaństwo germańskie w wydaniu austriackiego hordu Perchta, któremu zresztą zawdzięczacie miniaturkę. Nic wam ta nazwa nie mówi? Bardzo prawdopodobne. Ale posłuchajcie tego, a nuż dopiszecie do kajeciku z intrygującymi nowościami. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.